Siemanko, to ja, Biania. Dzisiaj jesteśmy w Brookhaven. Jest nowy update na Brookhaven. Wczoraj czy tam przedwczoraj wszedł. Coś takiego. Tak. Nie wiem, czy to dzisiaj wstawię, bo dzisiaj jest niedziela. Dzień taty, dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Okej, i tak. Mieliśmy jakiś weterynarz i statek piracki. Tutaj mamy statek piracki taki, a tu mamy jeszcze z tego właśnie. Ale ja tego nie mam wykupionego. A to kosztuje trzysta robuxów. Dobra, jedziemy pierwsze zobaczyć weterynarza. Jest normalnie weterynarz. Albo czekajcie. Podjedziemy sobie autem. Szybkim, szybkim jak błyskawica. No, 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 no. Szybko. dwieście, czekajcie, warto sobie zapisać. Nie, dwa tysiące, tylko dwieście. I jedziemy. Wolno nawet to jedzie. Ups! Jesteśmy. I tutaj mamy weterynarz. Weterynarz, tak, zwiedzamy. Tutaj mamy tak, jak, jak ja kocham. A, i jeszcze wiecie co mam, patrzcie. Idziemy na narzędzia i idziemy sobie na dół, na dół. A tam mamy kotwicy, to my bierzemy kotka i tu mamy jeszcze tak dalej. To weźmiemy w klatce kotka. Hop, mamy. I tak, idziemy z nim do weterynarza. Tutaj mamy jeszcze inne. My mamy teraz weterynarz, a nie i tak dalej. Ok, tutaj mamy recepcję, bardzo ładnie. Ładne, ładne. Czy tu będą jakieś sekrety? Może będą, nie wiem. Ok, i wchodzimy. O, tutaj robią kotkom, pieskom, zwierzątkom operację. I tak dalej, laptop. Ej, no fajnie. A tutaj mamy to, do mycia rąk. A tutaj mamy klatki. Okej, to chyba tutaj na tyle. O, a teraz idziemy po... nie wiem co. Okej, idziemy z kotkiem. O, a tu jest schronisko. O, schronisko tutaj, tutaj. A nie, to jest może adopcja kota. Psa. Dobra, dodajemy, że to jest adopcja schronisko. Tak, tutaj mamy recepcję. Tak, a tutaj mamy kotki. Jakie dobre. Raczej zmieniam zdanie. To jest raczej mój ulubiony update. To.
Więc tak, mamy piękne kotki i tak dalej. Mamy tutaj pieski, można otworzyć, można. Mamy wolne klatki i tak dalej. Jak to pięknie. Chyba te update'y wchodzą w piątki. Okej, no to robimy teraz kolejne. Nie wiem, co to. O! A nie, to już było? To już chyba było, co? No to chyba było. Tak, i to nie jest związane ze zwierzątkami, więc to już było. Okej, no to tak, teraz idziemy na dwór. Jedziemy, idziemy, teleportujemy się i tak dalej. Więc jedziemy. Chyba ten. Z tego to się nie mylę. O, widzicie? O, wjechałam. O, tu jest taka linia. To nie można dalej. Okej, no to idziemy tu. Ale ja tu przecież mogę przejść. No mogę. O. A dlaczego ja tego nie mam wykupionego? Ja mam ile robuxów? Ile? sto pięćdziesiąt miliardów. No, chyba mam tak piętnaście, czternaście, coś z tego chyba mam. Więc dałem nie. Ok, tutaj mamy statek piracki. Oczywiście zrobię go różowego, znaczy lawendowego, bo teraz mój ulubiony kolor to lawendowy. Tak. Czekajcie, to pierwsze tak spróbuję. Pięknie. Czekajcie, spróbuję się. No, spróbuję tak pięknie. Hop. Hop. No to wchodzimy. Jest nawet podpis KittyBiani, hehe. Okej, tutaj mamy armaty. Uuu, poleciał. E, no ładny ten statek. Tylko trzeba go zrobić taki jaśniejszy. Czekajcie, hop. I jaśniejszy będzie robił, czyli taki lawendowy. O, widzicie? To jest. Można go podpalić? Ale nie. Klakson? Nie słyszę. Hehe. Chyba mam dźwięk. Okej. A ile ma na, na prędkości? Ile ma prędkości? dwieście. Mm, wolno płynie. E no, ale i tak. Czekajcie, płynie poza mapą. Hop, hop. O, czyli trzeba to turbo mieć włączone. To jeszcze, czekajcie, bo już to zafalam. He.
Och. No dobra, nieważne. Nie, nie będzie. No, płyniemy, płyniemy. Z kotkiem płyniemy. Ups. A tu już nie można. Och, dobra. O, jak piękny zachód słońca jest. Dobra, no to teraz spróbujemy się przebrać za pirata. Hop. Spróbujemy się przebrać. No, piratę, chyba tak się pisze, piratę, pirat, no. O, hehe, widzicie. Coś spróbujemy zrobić. <laughs> Dobra, coś tu będzie takiego, o, ahoj. No, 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 taka luneta. No nie. No to chyba wejdziemy na ciebie i napiszemy pirat. Hop, hop, mamy. Teraz tutaj piratek. O, tutaj mamy. Czekajcie, co tutaj w Piratek Girls? Mam. O. E, czekajcie, bo to chyba nie jest to. Czy to? Dobra, dajmy już to. Jest podobne. Teraz tutaj Piratek Girls. O, pirat, ej, to dziwne, to nawet nie wygląda. O, jakie to piękne, tylko że mi włosy nie pasują. Hopa, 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 hopa. O, opaska ma. Ale nie każdy pirat to ma. O, mamy. A to typowe? Dobra, raczej postanowiłam, że to bierzemy jako pirat. A to? A, z tym. Dobra. Mamy. Więc tak, który wyglądam jak pirat. A to teraz możemy zaśpiewać piosenkę Ahoj, ahoj. Dobra, nie będzie piosenki raczej. Nie będziemy śpiewać piosenki, tylko powiemy ahoj! Dobra, to nie powinien być taki podpis, ale podpis, da się jakiś inny podpis dać? Na przykład, a nie, nawet nie da się podpis. Up, latający statkiem. No to dobra.
A z domków mamy coś? Czekaj, sprawdzę. Coś z domków? Nic. Więc tak. No to teraz ja się z wami żegnam. Pa, pa!